Cześć. Słuchajcie, przychodzi baba od lekarza i mąż pyta, no i co ci, kochanie, pan doktor powiedział? Powiedział mi dzień dobry. Aha, i powiedział, że mam jakąś chorobę. Poczekaj, jakaś, jakaś zwierzęca choroba, tylko nie pamiętam, jak ona była. Poczekaj, poczekaj. Mąż mówi, ty, może świnka? Nie, no co ty, świnka nie. Może choroba wściekłych krów? Mm, nie, wściekłe krowy nie. To było jakieś małe zwierzę, dużo mniejsze niż krowa i świnia. Czekaj, czekaj, ja nie pamiętam, ale zadzwonię do lekarza, on mi powie, co to było. Dzwoni do lekarza. Dzień dobry, panie doktorze, na co ja to jestem chora? Co ja to mam? To jest srebrny lis? Czy rudy lis? A nie, proszę panią, to jest syfilis. Bawcie się dobrze, miłego weekendu.